Siemanko wszystkim. Dzisiaj kolejny odcinek z serii e, S H L M jedenaście z silnikiem W dwa A. Także pokażę Wam dzisiaj silnik, który został umyty. Mm, został już tak dokładnie przejrzany, pomierzony. Kupiłem te rzeczy, które są już niezbędne do jego poskładania. E, no i tak, pokrótce mogę Wam powiedzieć, że karter, w którym poprzednio była dziura, ten od strony zębatki zdawczej, został już pospawany. Także tej dziury już nie ma. Został, wrócił też wał z regeneracji. E, regeneracja polegała na tym, że został wymieniony korbowód. Został dany już taki korbowód, który w główce posiada złożenie igiełkowe. Także już mamy po problemie, jeżeli chodzi o, o wycierającą się tulejkę pod, pod sworzeń tłokowy. E, kupiłem też już graty, które posłużą do poskładania tego złomka. Kupiłem między innymi łańcuszek sprzęgłowy, kupiłem parę uszczelniaczy, łożyska, lecz nie wszystkie, bo uznałem, że łożyska na wał zostaną jednak te, które były nowe, chociaż nie znam ich pochodzenia, nie wiem, co to są za łożyska, to postanowiłem, że dam im szansę, tym bardziej, że tym motocyklem nie będę jakoś specjalnie dużo jeździł, więc no, jakie by nie były, powinny trochę, trochę wytrzymać. Tak jak też wcześniej mówiłem, cylinder nie idzie do szlifu, tłok zostaje ten, który był, pierścienie zostają też te, które były. I cóż, może Wam po prostu pokażę, co udało mi się zebrać i jak to obecnie wygląda. A więc tak, zaczynając od tej strony, tu mamy bardzo charakterystyczny element dla tego silnika, czyli pokrywę. Została tylko umyta. Magneto, jak magneto, jedynie też tylko trochę umyte. Nie ma się tu nad czym wielce rozczulać. To jest zapłon od tego silnika, który miałem w tym motocyklu przy tym silniku. Widać, został on ograbiony do absolutnego właściwie minimum tego, aby działał. No, jest tylko kondensator, jest cewka zapłonowa, jest przerywacz i jedna cewka świetlna. Pewnie to wystarczy do tego, żeby go odpalić, ale ja myślę, że pójdę w tym silniku w stronę zapłonu C D I. Ale to jeszcze nad tym myślę. Tutaj mamy przystawkę. Przystawkę, która idzie między karter a tą pokrywę. Ona nie wymaga żadnych napraw, tu jest wszystko git. Tutaj mamy osłonę mm, sprzęgła, dekiel. No, wystarczyło go wymyć. Tutaj wymienię mu jeszcze ten o-ring, który tam widać.
Tutaj mamy wspomniane wcześniej łożysko, które zostaje. To łożysko, które było w przystawce, w przystawce, w tej przystawce idzie do wymiany, tak samo jak uszczelniacze, dwa, które się tutaj znajdują, w środek idzie łożysko. Jest to element, który idzie od strony zapłonu, pod zapłon tak naprawdę. I yy, tak jak mówię, simeringi do wymiany, łożysko zamiast tego idzie nowe. Tutaj mam umytą skrzynię biegów. Eee, przejrzana, wygląda bardzo fajnie, bardzo obiecująco, nic złego tutaj się nie dzieje. Tutaj wspomniane wcześniej e, e, sprężynki, które zostały lekko zmodyfikowane poprzez tą podkładkę, poprzez ich e, uwolnienie z tych pazurków trzymających. Tak, także to zostaje, przekładki też zostają. Jedynie je oczyszczę papierkiem, tak żeby nie miały właśnie takich rdzawych tutaj nalotów, żeby, żeby, żeby po prostu się tego pozbyć. Dobra, lecimy dalej. Tutaj dźwignia od zmieniacza biegów z lekkim luzem. No tak na filmie to jedną ręką to wiecie, co sobie można zrobić. Także to ciężko będzie mi pokazać. Ma lekki luz, spróbuję go skasować. Spoko, zostaje. Sprężynę od sprzęgła pomierzyłem. Jeżeli chodzi o długość, nie pamiętam już w tej chwili jaką ma, ale na pewno y, mieści się spokojnie w kryteriach, nawet w górnej, y, w górnym zakresie tego kryterium, jeżeli chodzi o jej długość. I też jak najbardziej zostaje. Zmieniacz biegów, nie ma tutaj luzu o w tym miejscu, także jedna ta tarcza względem tego, powiedzmy, kątownika nie buja się. Tu jest jak najbardziej spoko. Tutaj mamy popychacz sprzęgła. Mamy nasze wcześniej wspomniane tarczki, którym też postanowiłem dać jeszcze jedną szansę, a więc zostają, zostały umyte. Pomierzyłem je suwmiarką, też są raczej w górnej, mieszczą się w górnej granicy, jeżeli chodzi o ich grubość. Tarczki zostają. Zostaje także kosz sprzęgła. Kosz sprzęgła również umyty. Tutaj zębatka moim zdaniem wygląda w porządku. Jedna i druga, zabierak również dobrze działa. Nie widać tutaj... Yy... O, może teraz będzie lepiej widać. Znaczy widać. <laughs> Widać to, czego nie widać, czyli nie widać tutaj uszkodzeń, żadnych wytarć specjalnych. To ładnie się wszystko zaklikuje, ładnie ten zatrzask tutaj działa. To zostaje.
No tutaj to mamy różne pierdoły, śruby, nie śruby. Eee, tutaj mamy tak, kupiłem nowe zawleczki do, do, do tłoka, natomiast są one wykonane z dość grubego drutu. Nie wiem jeszcze, jak one się zachowają w tłoku gorzyckim. Eee, sądzę, że mogą być trochę za grube, żeby ładnie usiadły w to gniazdo, które tam się znajduje. Nie jest to bez znaczenia. Opowiem o tym trochę może przy składaniu tego silnika. Kupiłem, no bo... No bo kupiłem, tak? Bo wcześniej miałem tutaj takie tego typu segery. Ja niestety trochę, znaczy stety i niestety trochę segerom, jeżeli chodzi o akurat sworzeń tłokowy, nie ufam. Bardziej ufam takim drucianym zawleczkom, a najlepiej jeszcze zawleczkom troszkę innego typu, o których też później powiem. Dobra, to zostaje. Mamy tutaj łańcuszek sprzęgłowy, który zakupiłem nowy, Duelsa. E, nie kupiłem Favorita, bo kurczę, no Faworyt kosztuje drugie tyle, a na przebiegi tego motocykla myślę, że taki, taki Duels czemu miałby nie dać rady? Nie wiem, to sprawdzę, po prostu. Nawet jeżeli się okaże, że po jakimś czasie się wyciągnie, że będzie grzechotał, to po prostu kupię drugi i tyle, tak? Jadąc dalej. Mamy cylinder, który, tak jak mówiłem, nie idzie do szlifu. Próg jest lekko wyczuwalny, naprawdę leciutko, ale tak jak mówiłem wcześniej, mierzyłem te pierścienie, one trzymają górną granicę luzu montażowego, więc tak naprawdę wiecie, no chodzi o to, żeby tak naprawdę pierścienie y, odpowiadają za uszczelnienie tego całego zestawu z tłokiem, także spoko. Też dam im szansę, tak samo jak temu szlifowi i temu gorzykowi, którego tutaj mamy. Gorzyk wygląda fajnie, nie ma uszkodzeń. Czemu, czem, czemu nie? Czemu miałby nie działać? Dobra, lecimy dalej. To już mamy tutaj poczynione troszkę zakupów. Na przykład, o właśnie, <clears throat> zabierak do sprzęgła. Zabierak do sprzęgła to jest nowy zabierak. Wygląda w ten sposób, tak się prezentuje. Nie mierzyłem go jeszcze względem tego starego, jednakże kupiłem nowy, ponieważ w tym zabieraku nie ma tego. Nie ma tego wyżłobienia, które spowodowała tulejka działająca na wałku pośrednim. Ten wałek wyrąbał tutaj normalnie taki kanał. No i gdyby on był mniejszy, pewnie wystarczyłoby to tylko dać do tokarza, żeby ściągnął troszeczkę tego, żeby ten kanalik zniknął. Natomiast tutaj to wyżłobienie już jest na tyle duże, że postanowiłem kupić drugi zabierak i w ten zabierak będziemy szli, jeżeli chodzi o składanie tego silnika.
Dobra, następnie mamy zębatkę, która idzie na wał. Zębatkę, po której chodzi łańcuszek sprzęgłowy. Tutaj tak, w początku oglądając tą zębatkę, początkowo oglądając tą zębatkę, yy, mówię, no, no nie jest jakaś taka specjalnie wyjechana chyba. Co prawda tutaj troszkę jest ostra na krańcach, ale w sumie dam nowy łańcuszek, będzie fajnie. Nie, nie będzie fajnie, bo kiedy kupiłem nową, to teraz, o tutaj teraz dobrze widać, jaka jest różnica na grubości zęba. Te, te zęby jeszcze nie są położone, bo mam i taki, i taką zębatkę, w której są położone, natomiast tutaj generalnie widać, jak bardzo zużyta jest ta zębatka. Także ta ląduje w koszu, ta leci do motocykla. Dziękuję bardzo. Kupiłem też dwie, dwa komplety uszczelek do gaźnika. Kupiłem tulejki do karterów, dwie, chociaż tylko jedną chcę wymienić, ale to w sumie groszowa sprawa, niech sobie będą dwie. Kupiłem też podkładki pod kosz sprzęgłowy, dwie sztuki. One są tej samej, tego, tej samej grubości. Będę sobie z tym cudował, jeżeli chodzi o odsunięcie kosza sprzęgłowego y, od karteru, tak żeby łańcuch sprzęgłowy szedł prosto względem właśnie tej zębatki, której za bardzo regulacji nie ma. Za bardzo, chociaż troszkę można nad tym pokombinować. To jest nowy uszczelniacz idący na wał korbowy od strony sprzęgła. Jest też nowa zębatka zdawcza, groszowa sprawa. Są też dwa bardzo ciężko, trudno dostępne uszczelniacze, które idą właśnie do tej przystawki. One mają dosyć nietypowy wymiar, bo to jest dwadzieścia, czterdzieści dwa na dziesięć i w takim zwykłym motoryzacyjnym sklepie, tam z częściami właśnie do rometów, komarów, głesków i tych wszystkich innych naszych pierdopędów z P R L u ciężko jest takie dostać. Właściwie nawet sprzedawcy mówią, że nigdy takich nie mieli. Ja pojechałem po prostu do dobrze zaopatrzonego sklepu, który zajmuje się sprzedażą pierścieni, pierścieni, co ja pierdzielę, pierścieni, simeringów, o-ringów, łożysk i bez problemu dostałem koszt dziewięć złotych. I tak, przejdźmy sobie tutaj uszczelki kryngielitowe do właśnie tego silnika. Nie ma się tu nad czym zbytnio rozwodzić. Tutaj mamy karter ze wspomnianym również wcześniej łożyskiem, które jest nowe. Ono zostaje, taką decyzję podjąłem. Biorę to na klatę, co będzie dalej, zobaczymy. E, tak, nad tym karterem specjalnie nie ma co tutaj się rozczulać. Nad tym karterem natomiast, pamiętacie tą dziurę, którą pokazywałem z drugiej strony? Ona była w tym miejscu, została w tym momencie zaspawana.
Jest to szczelne, sprawdzałem, tutaj jest wszystko w porządku. Z drugiej strony wygląda to, wygląda to w ten sposób. Nie udało się wstawić tego elementu, który pokazywałem na poprzednim filmie, bo osoba, która to spawała, powiedziała, że w momencie, kiedy zaczęła spawać, ten element po prostu popłynął, więc no nie nadawał się. Tutaj został wstawiony kawałek aluminium, został oszlifowany. Od spodu w sumie wygląda to całkiem. No może tutaj coś tam widać, jakieś takie... Tutaj może coś widać, jakieś takie właśnie lekkie niedoskonałości. Natomiast jeżeli nic w to nie będzie walić, nie będzie tego obciążać, no pewnie przez łańcuch się to wydarzyło, że tutaj zabrakło tego kawałka, że, że, że on odpadł. Jeżeli tu nic nie będzie na to oddziaływać, łańcuch będzie odpowiednio napięty, to myślę, że z tym się nic wielce nie stanie. Tutaj też sobie to ładnie, w miarę ładnie wyszlifuję. Chodzi o to, żeby to po prostu spełniało swoją funkcję, tak? Rozszlifuję to, umyję, na pewno wam to jeszcze pokażę. Zębatka idzie do wywalenia. Zębatka leci do kosza. Mm, jadąc jeszcze tutaj, wróćmy się kawałek. Umyta głowica, deszcz meteorytów pozostał. Tu ładnie wymyta. Super. Nie jest, nie szkiełkowałem tego silnika, ale to celowo. Ja chyba jednak wolę taki, takie, takie naturalne, naturalny taki kolor aluminium. Okej, niech sobie zostanie. No i gwiazda poprzedniego odcinka, gwiazda i tego wieczoru. Wał korbowy wrócił z naprawy. Jak widać, korba została już zmieniona. Nie jest to oryginalny korbowód, który był w tym motocyklu. Brakuje tutaj oznaczeń Z M D. Natomiast jest to już korbowód, który posiada w końcu, kurwa, łożysko, który luz na boki ma taki, jak mieć powinien. Posiada również złożenie igiełkowe tutaj, więc już nie będzie problemu z wyrabiającą się tulejką w główce korbowodu. I w środku siedzi tutaj jeszcze ten stary sworzeń, który pokazywałem na poprzednim filmie, który to, e, który to miał problem z tym, żeby wsunąć się w tulejkę, która była w starym korbowodzie. Tutaj e, ten sworzeń okazuje się, że miał jednak pewne wypracowanie i No, kurde, może na filmie nie będzie zbytnio tego widać, ale ja pod palcami czuję, że ma pewien luz przy kiwaniu nim na boki. Więc postanowiłem, że kupię nowy sworzeń. Także mam nowy sworzeń, całkiem dobrej jakości. I ten sworzeń właśnie usiądzie sobie tutaj w tej główce korbowodu. Wał dodatkowo został wyważony, więc nie ma mowy tutaj o jakimś biciu, które powodowałoby złą pracę tego silnika. E, przy składaniu idę w tym kierunku, że łożyska pierwsze wskoczą sobie na wał, dopiero wał pójdzie sobie w kartery. I cóż, chyba to na tyle, na tą chwilę. Tak to z grubsza wszystko wygląda. A czym się mogę jeszcze dodatkowo pochwalić? Dodatkowo mogę się pochwalić tym, że wjechał jeszcze do mnie zupełnie niespodziewanie silnik zero sześćdziesiąt, który jest po przebiegu według wskazań licznika i według stanu motocykla, bo stan motocykla jest znakomity, ma przejechane jakieś trzy tysiące siedemset kilometrów. Natomiast już nasi tutaj byli, co widać po tych uszczelkach, po tym co się tutaj dzieje, że już ktoś tu ryj wsadzał. A trafił on do mnie dlatego, bo nie wchodziły żadne biegi. Nie dało się wbić absolutnie żadnego biegu. On cały czas był na luzie. Cały czas ten motocykl był na luzie. Z grubsza, z tego co zobaczyłem, to po zdjęciu e, cylindr, e, głowicy i cylindra, e, to to, że cylinder był bardzo mocno wypracowany. Był to nominał, e, natomiast po zmierzeniu go nawet nie wiadomo, czy on wyda na pierwszy szlif. Myślę, że wyda, ale, ale jeszcze nie mówię hop, dopóki nie przeskoczę. Także zostaje, poszedł już cylinder do szlifu, został już kupiony nowy tłok z nowymi pierścieniami, ze sworzniem, który wam właśnie tam pokazywałem. Sworzeń drugi jeszcze dokupię. Mm. Więc, więc tak, tak to się przedstawia, że ten silnik będę wkrótce tutaj ciosał i zobaczymy, co on ma w środku, co on tam sobą reprezentuje. Głowica fajna, jak to się mówi, bez deszczu meteorytów. Wygląda spoko, nawet wirnik, kurde, jak nóweczka. Coś musiało tu ewidentnie pójść nie tak. Podejrzewam, że jeżeli ten silnik faktycznie ma ten przebieg, to yy, a może mieć, to to, że coś się w nim spierdzieliło, ktoś go próbował nieumiejętnie trochę naprawiać, coś mu nie wyszło. Złożył, biegi przestały wchodzić i chyba tak zostawił. To jest ogólnie silnik mojego kolegi. Tutaj jeszcze jest reszta gratów od niego. Czyli właśnie dekiel boczny. Wszystkie pierdoły, oczywiście pływające w oleju, bo jak żeby inaczej.
Ale to temat tam na inny raz. Będziemy się z tym bawić. Dobra, jak na razie to wszystko. Jak zacznę składać, będę wrzucał jakieś zdjęcia, krótkie filmiki, opisy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, na raziko.